Strzelba Czechowa. Myśl, według której cokolwiek umieszczone na ekranie filmu musi mieć znaczenie. Są ludzie, którzy się z tym zgadzają i są ci, którzy się z tym nie zgadzają. Jednak jest pewien gatunek kina, dla którego ta zasada jest niesamowicie komplementująca i mówię tu o gatunku detektywistycznym mystery. Filmy i seriale traktujące o rozwiązywaniu zagadek często zamiast naprowadzać widza na rozwiązania albo wwodzić go za nos, pokazują detektywa myślącego o czymś, ten następnie wybiega z pokoju i mówi: to było oczywiste od samego początku! I pewnie było, tylko my nie mieliśmy prawa wiedzieć, bo połowa poszlak była poza kadrem. Zależnie od tego, czym chce dzieło być, to może mieć albo nie mieć znaczenia. Jeśli ktoś oglądał Sherlocka Holmesa z dwa tysiące dziewiątego roku z Robertem Downey juniorem, wie, o co chodzi. Film ogląda się fajnie, ale raczej nie masz prawa się domyślić, co się tam stało przed wielkim finałem. Z drugiej strony mamy takie show jak Apothecary Diaries. Jeśli weźmiecie cytat z początku i obejrzycie jakikolwiek odcinek Apothecary Diaries, zauważycie, że nic nie jest na ekranie, bo tak. Jakiś kwiatek na stole? Zaraz ktoś wejdzie z nim w interakcję. Jest postać na ekranie? Bierze udział w dyskusji. Trochę wiedzy i spostrzegawczości i sami możemy wydedukować ogromną ilość poszlak i ich efekty. Jasne, są rzeczy, o których wie tylko Mao Mao, to ma być przede wszystkim rozrywka, dlatego ma fabułę, a nie jest zbiorem zagadek do rozwiązania samemu. Mimo wszystko nadal jesteśmy w stanie całkiem sporo zrozumieć na własnych warunkach przed całym expose. Kwestią jest to wszystko zauważyć. Nawet porównując rzeczy do książki, po tym jak Mao Mao została osobistą służącą, w książce było dużo ludzi, którzy ją wypytywali o wszystko. Anime zostawiło tylko postacie, które miały swój konkretny cel na ekranie. Jinshi, będący rozchwytywany przez kobiety, Mao Mao zabierająca rzeczy i najlepsza postać w całej serii. Dlaczego? Żeby nikt z nas nie myślał, że są one istotne gdzieś dalej. W książce to może przejść, napisanie Xiaolan i inne kobiety z pokoju nie daje żadnych wskazówek. Pokazanie kogoś na ekranie już ma. Jako reaction freak obejrzałem Apothecary Diaries cztery razy. Raz sam i kilka razy jako filmik reakcyjny i oglądając to na kanale Psyculturist utwierdziłem się w przekonaniu, że adaptacja Apothecary Diaries jest genialna. Wiecie, że ten gość, powołując się na badania, rozgryzł, że ma to kurtyzana z Verdigris w jakimś dziesiątym odcinku? Nawet Alicja, pewna VTuberka, ogarnęła od razu, czemu Mao Mao używa sztucznych piegów, bo wiedziała, że ludzie w biednych i niebezpiecznych środowiskach padają ofiarami porwań i tak dalej. Dopóki masz wiedzę i jesteś odpowiednio spostrzegawczy, dużo możesz wywnioskować z samych poszlak, z których korzystają bohaterowie. Przeczytałem Marimite, teraz siedem tomów Apothecary Diaries. Jeśli nie lubicie czekać na anime, serdecznie polecam, adaptacja jest niemal stuprocentowa. Pierwszy sezon to pierwsze dwa tomy, a po angielsku znalazłem ich dziesięć, więc materiału źródłowego jest bardzo dużo. Czyta się to bardzo szybko, jeden tom to ponad dwieście stron, a to jest jakieś czternaście odcinków, więc przy okazji, jeśli szukacie dobrej aplikacji do czytania na telefonie, polecam bardzo mocno ReadEra.
Matematykę zostawiam tobie.
To nie jest sponsorowane, apka jest dobra, darmowa i bez reklam. Czasem przy uruchamianiu wyświetla się baner z prośbą o polecenie jej ludziom, więc właśnie to robię. Dobra, napisałem te kilka akapitów, tak żeby sobie trochę przypomnieć, jak się pisze. Nie umiem w bycie youtuberem, nie potrafię rozciągnąć minutowego tematu na półtorej godzinną analizę, ale mam pomysł na kilka innych filmów, więc może się jakoś za to zabiorę. Mówił Lucek. Nara.
アイスクリーム北の国からおいしさを届けに来た。
アイスクリーム、丸い幸せ、よく冷えているよ。甘い香りのミルク色、おやつの国の王様だ。アイスクリームいかがでしょうか。冷たくて甘くてとっても美味しいよ。アイスクリーム、北の国から。